Hejka! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Mój koń śpi. <laughs> Jak mogliście zauważyć po tytule, dzisiaj jedziemy wykupić możliwość prowadzenia konia za tą oto tutaj uzdę. Możecie domyślać się, po co tego potrzebuję, ale ja wam tego nie powiem, no bo jest to niespodzianka. Także okej, nie zastanawiam się dłużej, bo nie chcę po prostu przedłużać, więc jedziemy. I z tego co pamiętam, to chyba jest tam na tej arenie winnicy, coś takiego. Tam obok tego ogrodu. O, mamy to, tak, już widzimy tutaj tą arenę. A, nie tą stroną. Gdzie? O, tam mamy wjazd. Nie, dalej. Ej, zrobili ten wjazd w ogóle w mega dziwnym miejscu. Ej, pff, serio. Zobaczcie. Jakie dziwne miejsce na wjazd. Dobra. Także... Witaj, trener koni. O! A dobra, żeby osiągnął kolejny poziom. Nie, nie, już wolę sobie sama wytrenować za darmo. Witaj, za dodatkową opłatą mogę nauczyć cię, jak prowadzić konia. Co? Aż tyle? Dobra, no dobra, no. Prowadź swojego konia. I tak tyle zarobię w sumie za dwa, jak poczekam 2 tygodnie. Także kup umiejętność, coś tam. Prowadź swojego konia. Za dodatkową opłatą możesz nauczyć się, jak prowadzić swojego konia. Aby móc prowadzić swojego konia, musisz najpierw siąść z siodła i stanąć przed koniem. Jeśli w miejscu, w którym stoisz, możliwe jest prowadzenie konia. Co? Chwila. Aby móc prowadzić swojego konia, musisz stanąć przed koniem. Aha, dobra. Jeśli w miejscu, w którym stoisz, już możliwe jest prowadzenie konia, przycisk aktywacyjny pojawi się w dolnej części w dolnej prawej części Twojego ekranu. Czy chcesz nauczyć się, jak prowadzić konie? No więc uwaga!
<laughs> To wszystko? Aha, okej, no dobra. Dobra, to sprawdźmy od razu już tutaj. Okej, sprawdźmy to. A, mamy! A, jak super! Ej, zobaczcie. Ale to jest fajne i dziwne. I tak... O Jezu, ale dziwnie. Dobra, to teraz pobiegnijmy. Ciekawe. No, nie da się biegnąć. Tak jak myślałam. No bo w sumie to nie jest potrzebne. A jak chcemy, to tak tutaj coś... Aha, dobra. O! A to tak było? Dobra, to tego nie wiedziałam. Dobra. Teraz jak zejdziemy, to to już nam znika. Dobra, to wypróbujmy to może w innym miejscu. Dobra, idziemy sobie. Naprawdę, zgadujcie w komentarzach, po co ja mogłam to kupić. Także idziemy sobie, idziemy. No fajnie wam powiem, fajnie. Mi się to podoba. Okej, zrobię może zdjęcie. O tak, da się zrobić zdjęcie. Dobra. No to tak, może pierwsze takie zdjęcie. Okej, winieta. Jasność. Głębia ostrości. O, słodko, słodko. I jasność. Oczywiście kontrast. Okej. A już to już raczej wszystko raczej może być okej. <laughs> Jest chyba. Dobra, zrobię jeszcze tu może. Dobra. Tu ona ma coś na głowie. Dobra.
Dobra. Myślę, że już jest ok. Dobra, no to teraz sobie wejdę na tego konia. Okej. Tak. Więc teraz pójdźmy sprawdzić, nie wiem, w jakimś takim... O, jak czy tak się go da? O, no nie. Tak wiecie, jak to się... Pod innym kątem. O. O. Dobra, bo z konia da się zejść, a czy da się go tak właśnie... No nie, o dobra. Jej, zobaczcie! Da się, w ogóle on się sam obracał. O nie, samo mi idzie! Co? Zobaczcie! <laughs> Samo mi to idzie! Ej, co koń nie prowadzi w ogóle? Co się dzieje? Zobaczcie to! Dobra, nieważne. No spoko, spoko. Ale nie, tak serio to naprawdę mi się mega podoba. A tak pod górkę może, co? Jej, mamy to. No, fajne, fajne to jest, naprawdę. Także to by było chyba na tyle. Żegnam was, żegnam was. Ej, dobra, właśnie odkryłam coś dziwnego. Nie da się cofać. Okej, czemu? <laughs> Ej, serio, klikam strzałkę w tył, a ona mi idzie do przodu. Ej, to jest dziwne, dobra. Także mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Był chyba on trochę krótszy niż inne na moim kanale. No, ale tak. Tak więc żegnam was wszystkich bardzo serdecznie. Wyczekujcie, o, chyba tak. <laughs> Wyczekujcie kolejnego filmiku na moim kanale. I będzie to filmik niespodzianka, taki inny trochę. Także wyczekujcie i pa pa!